Rankiem 12 listopada do strażników Puszczy Kampinoskiej dotarło zgłoszenie. Samotny turysta natknął się na porzucony namiot w pobliżu żółtego szlaku między Truskawiem a Palmirami. Wnętrze obozowiska zaskoczyło śledczych. Śpiwór był rozcięty od środka, a na wilgotnej ziemi widniały rzędy wyżłobionych linii, przypominających prymitywne znaki lub szyfr. W pobliżu nie znaleziono śladów walki, jedynie wydeptane ścieżki prowadzące w głąb lasu, które nagle urywały się przy starej, rozłożystej sośnie. Policja ustaliła, że namiot należał do 34-letniego Pawła Z., mieszkańca Warszawy, który zaginął tydzień wcześniej podczas samotnej wyprawy. W jego plecaku pozostawiono wyłączony telefon, notatnik z urwanym zapisem „Coś w ciszy” oraz mapę z zaznaczonymi punktami, które nie pokrywały się ze znanymi szlakami turystycznymi. Pomimo szeroko zakrojonych poszukiwań, mężczyzny nie odnaleziono. Mieszkańcy okolicznych wsi wspominają od tamtej pory nocne dźwięki i niepokój, który zdaje się unosić nad puszczą. Tajemnica zniknięcia Pawła pozostaje nierozwiązana, a las skrywa więcej pytań niż odpowiedzi. Jeżeli uważasz, że ta historia może mieć inne dno, to zapisz ten film i zaobserwuj mój kanał, zanim zniknie jak Paweł.